Dobra, to o to chodzi właśnie.
Bo to o to chodzi.
W tym wszystkim o to chodzi.
Trochę się boję.
Nagrywa się? Cześć, z tej strony Luzik Arbuzik, Matys i Maciek oraz z nami jest Tivolt.
Z nami jest Tivolt. Pierwsze pytanie.
A.
Potrzymasz mi wtyczkę?
To była jakaś propozycja seksualna, czy...
Po prostu będzie lepiej działało, bo wiesz, Tivolt, piorun, takie sprawy.
Na dobrych falach, rozumiesz.
O, tam jest teraz w dobrym wtyczce, znaczy...
Drugie pytanie. Jaki volt jest dobry?
Taki mega.
Mocny volt.
Tak, bo jestem Tivoltem megawoltem, więc tylko megawolty są dobre.
Okej.
A nie te T nawet.
Trzecie, ostatnie pytanie.
Gdzie się udaje słoneczko, gdy zachodzi za górkę?
Zadajesz zbyt filozoficzne. Ja gram w gry, człowieku! Czemu takie wiedzy jakieś o świecie ode mnie wymagasz?
No dobra, okej, w Tibii nie było słońca, rozumiemy się, tak? Ale...
Właśnie, no nie, no w grach to za teksturę, to myślę, że za teksturę bardziej. Albo znika po prostu.
To był Luzik Arbuzik.
Luzik Arbuzik, Matys, witam.
Dziękujemy. Witam.
Oddaję wtyczkę.